Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku sobie poruszymy temat, który dotyka wręcz prawie wszystkich hodowców królików, nawet i drobiu, czyli owady w hodowli. Tak, no, odcinek z owady w hodowli, ponieważ jest to właśnie najgorszy temat w okresie letnim, może nie najgorszy, ale który dotyka prawie wręcz wszystkich hodowców, bo potrafi nawet nam wyniszczyć całe stado królików. Na przykład tak jak to możecie zobaczyć, samica baranka ma tutaj ranę od komara. Nie dotykam jej, bo atakuje, nie wiem dlaczego. Już nagrywam teraz właśnie chyba już trzeci raz ten odcinek, bo dwa odcinki mi nie wyszły, bo mnie zaatakowała, telefon właśnie mi wyleciał i nie chciałem się tego wycinać. No. Tu mam naszykowany właśnie sobie taki młotek. Chyba za chwilkę zobaczycie dlaczego. Tu mam naszykowany też taki opryskiwacz na 2 litry wody. A tu mam właśnie takie 4 lepy na muchy, na owady. Też się na to nawet złapią jakieś tam komary i inne jakieś tam dziadostwa. I zakupiłem sobie właśnie też w markecie takim budowlanym Super Cyp, tak się to czyta, na muchy. Do oprysku dużych powierzchni zwalcza również komary, mrówki i karaluchy. Zobaczymy, czy takie skuteczne. Zobaczymy, co tu nam z tyłu pisze. 25 gram ma tyle preparatu rozpuścić z 2,5 do 5 litrów wody i dokładnie wymieszać. No. Duża ilość owadów. No my tu mamy akurat dużą ilość. Ta jest oczko, więc mamy właśnie dużą ilość owadów. No czemu jest to zobaczyć? No dobra, zapało chyba. No. To powinno się powtarzać co 2 tygodnie. To kosztuje 12 zł. Nie jakaś fortuna. No ale wiecie. Temperatura powyżej 25 stopni ogranicza skuteczność preparatu. To czyli jak będzie na przykład dzisiaj mamy 23 stopnie w cieniu, no to jak jutro na przykład będzie słońce, będzie około 30 stopni, czyli coś, czyli zabije, tak? Aha, no to kupujemy jakieś pewnie tutaj dziadostwo. No ale zobaczymy. Bo komarów w mojej hodowli jest pełno, nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Tu już tyle komarów też zabiłem, że to koniec, już jest masakra jakaś. O, tam do góry to siedzi. O.
Nie ma. <laughs> Dobra. No tam. Czarnulo. Murzynie jeden. Z murzyna się puściła. <laughs> No, więc co, no to działamy, no. To sobie, nie wiem, to sobie może jeszcze zamontuję jakoś tak. W tym może miejscu jedno. O. Drugie może jakoś tak, albo tak, o. Trzecie może trochę niżej. Czekajcie. Jedno sobie mogę zamontować na przykład w tym miejscu. O tak. O, tu jedna mucha już poleciała. Tak mogę sobie jedno zamontować. Drugie bym sobie zamontował tak jakoś gdzieś tak w tym miejscu. A czy nie, drugie może w tym miejscu. Trzecie jakoś gdzieś tam, zobaczymy. Mam gwoździki, to też będę na gwoździki przybijać, bo niestety to nie jest właśnie dwustronne. A to sobie będziemy rozpuszczali wodą i będziemy robili sobie oprysk. Jeszcze sobie to tutaj tak dokładnie przeczytam, ale to za chwilkę będziemy działać. Ja sobie mam te gwoździki, to teraz sobie i przybijam. No już tutaj przyklejanie, przy przybijaniu tutaj tych właśnie lepów. Tak to wygląda. Klei mocno bardzo. O. Klei ostro. Tak to wygląda na dwa gwoździki. Przybiję sobie tylko trzy, bo nie chcę dawać czterech, bo to byłoby to bez sensu. Tutaj tu jeszcze jednego dawać. Jak mucha będzie chciała, no to sama siądzie i będzie dobrze. Tu właśnie teraz jest trochę też tych much jest więcej, no bo tutaj też te kury są. I też tych much tutaj będzie trochę więcej niż zawsze było, jak nie było kur. No. Trochę mi się tutaj przydarło, ale to nic się nie stanie. No, zobaczymy, czy się będą łapały muchy, czy nie. No. No i co? Cicho. A, ogólnie zauważyłem, że te dwa koguciki się biją. Nie, że jakoś agresywnie, tylko tak wiecie, takie jakieś takie zaczepki mają. No. Czekamy tutaj na pierwszą muchę. Może coś się znajdzie za chwilkę. Takie fajne kształty, jakieś kwadraty, może się na to akurat muchy będą łapały, nie? Zobaczymy. No. Dobra, tutaj idę sobie przepukać ten oprysk. Bo tutaj dawałem decis na mszycę i nie chcę, żeby to były też jakieś inne chemikalia w tym. Więc idę przepukać i widzimy się przy podawaniu tego już przy oprysku tego, o, może tak. Dobra, mamy już tutaj ten super syp na 2,5 litra wody, na dużą ilość owadów. Tu mamy dwójeczkę, trafiamy całe.
Albo trochę zostawimy może. To się jeszcze trochę później rozrobi. Teraz to musimy dokładnie wymieszać. Więc może jakiegoś patyka wziął to wymieszał. Pewno by to było bardziej skuteczne niż czym. Chociaż nam się wymieszało, widać. To sobie jeszcze zamknę. I sobie jeszcze wymieszam, wiecie, tak potrząsając. Dzisiaj ogólnie nagrywam 2-3 odcinki dzisiaj nagrywam. Bo teraz właśnie jak widzicie, to jestem na wyjeździe. I chcę, żebyście mieli te odcinki regularnie, więc także ja muszę drugą rękę wziąć. Chcę właśnie, żebyście te odcinki mieli regularnie. No i co 2 dni, żeby odcinki były, dlatego nagrywam odcinki naprzód. No, ja jestem taką osobą, że jak coś powiem, to muszę to spełnić. Ja tam słów na wiatr nie rzucam nigdy. Dobra, dokręcam to, mieszam i opryskujemy. Dobra, mamy już to wymieszane, wszystko ładnie wypompujemy trochę to. Dobra, i pryskamy sobie. Takie coś, o, trochę może zwiększymy sobie tutaj tą, o, nie tak, w drugą stronę, tak. O, jak najbardziej się da. O. I tak to właśnie pryskamy, oto klateczki, dachy. O, coś tam schodzi dzisiaj, nie? Coś się popsuło chyba. O, aha, dobra. Już wiem, co się popsuło, trzeba kupić nowe. Dobra, ja to sobie pryskał za filmem, bo to tak nie jest za łatwo opryskiwać sobie tutaj wszystko, tak wiecie, na filmie. O, znowu uciekło ciśnienie. Dobra, widzimy się później, jak opryskam wszystko. Jeszcze wam pokażę metody naturalne na komary. Więc widzimy się za chwileczkę. No i dobra, moi mili, mamy tu zrobione całe wszystko tutaj mamy opryskane. Ale trochę tu jeszcze widać takie proszek. Ale to będzie dobrze. I powiem wam, że tu teraz ani jednej muchy nie widzę. Taka sporadyczna leci, ale to prawie to w ogóle much nie ma. Gdzie na przykład kiedyś siedziały muchy, na przykład tu siedziały muchy. To teraz powiem wam, że tu teraz ani jednej muchy nie zauważyłem, naprawdę. Cały też tutaj ten mur spryskałem. Po prostu wszystko, no. Wszystko, co sobie widać właśnie na załączonym obrazku, wszystko było spryskane. Nawet to spryskałem. Więc widać, o, nawet zostało trochę. Powiem wam, to ma taki bardzo fajny, przyjemny zapach.
Ten właśnie ten super syp, czy super szyb, jak to tam zwał, tak zwał. Ale tu jeszcze na tym się nic nie zasiedliło, ani na tym. Nie, jest pierwsza mucha, zobaczcie, jest pierwsza mucha, jest. Tutaj, ta muszka, pierwsza jest muszka nasza, dobra, jest. Pierwsza ofiara jest. Żyje jeszcze? Nie, żyje, ale chyba nie żyje. Nie, nie żyje już, chyba od tego zapachu też spadła. Bo to też właśnie przypadkowo właśnie też to właśnie popryskałem. Ale to nic się nie stało. No i co, no mamy wszystko spryskane. Oczywiście chemią. Bo również można też to zastosować na przykład na to trochę naturalnego jakiegoś preparatu. Na przykład wywar z mięty. Też można właśnie taki, ale musi być bardzo intensywny wywar z mięty. Na przykład też takim wywarem właśnie możemy też pryskać. Oczywiście możemy takim wywarem pryskać, tylko to na pewno to nie będzie takie skuteczne jak ta chemia. To taki preparat z mięty, wywar z mięty, to nam się szybko zmyje od deszczu. No to może też się nam zmyje, ale na pewno nie tak szybko jak na przykład taki wywar z mięty, nie? No na przykład to może na przykład działa na przykład jak na przykład olej na wodę, o. Na przykład samą wodą praktycznie nie zmyjemy oleju. Zmyjemy, ale tam dopiero po jakimś czasie. A na przykład jakieś mleko na przykład i wodę. Powiedzmy na przykład, że mleko to jest na przykład ten wywar z mięty, no to na spokojnie woda zmyje mleko, nie? No. To na przykład może coś działać właśnie w taki sposób, nie? No. Mam cały telefon bielutki od tego. No, tam se kurki śpią. Tu koguciki śpią. No i właśnie można też sobie dawać właśnie taką miętę suszoną, jak ta. Tu mam taką właśnie, jest zwykła jakaś mięta chyba pieprzowa albo cytrynowa. Jakoś tak. I taką miętą można właśnie na przykład sobie gdzieś tam przy końcu ściąć, zawinąć sznurek i właśnie powiesić na przykład na klatkę albo gdzieś. Na przykład tu sobie można tak ładnie powiesić. O. Drugim sposobem na komary jest na przykład lawenda. Naturalna lawenda, kwiaty lawendy. Możemy sobie, mam taką ładną lawendę długą, już na przykład, oczywiście lawenda musi mieć kwiatki, samych liści nie zerwiemy. Bo jak wiemy, w lawendzie no to najbardziej właśnie pachną te kwiatki. Czyli musimy te kwiatki od lawendy zerwać, na przykład ściąć przy samej nasadzie tego. I później te kwiatki ścinamy, na przykład zawijamy sobie w jakiś sznureczek. Na przykład tak jak widzieliście, jak tą pokrzywę sobie miałem suszoną, zawiniętą. I na przykład możemy sobie na przykład gdzieś tutaj powiesić, w tym miejscu. Cyk. No.
Drugim sposobem jest orzech, zwykły orzech włoski, który też właśnie odstrasza komary. Tu właśnie trochę tego orzecha rośnie, jak widzicie, na załączonym obrazku, ale za mało. Dlaczego orzech? Orzech to właśnie jest, jakbyście sobie zerwali liście orzecha, no to orzech ma taki intensywny zapach, taki, nie wiem, jak macie na ogrodzie orzech, idźcie na przykład sobie wieczorem, posmarujcie na przykład się cali miodem albo czym i sobie stańcie blisko orzecha, to zobaczycie, że ani jeden komar do was nie przyleci, ani jeden. Też musi oczywiście być młody orzech, bo stary orzech już tego zapachu ma trochę mniej, nie? Ale taki młody orzech właśnie to jak najbardziej może być. No. Też kocimiętka jest bardzo dobra na komary. Muchy chyba też. Nie jestem pewien teraz. Też kocimiętka. Teraz właśnie możemy jakoś sobie gdzieś ładnie ją posadzić albo coś. Ona ma właśnie taki bardzo wyrazisty, intensywny zapach ma ta kocimiętka. O kurde, zgubiłem gdzieś. O, tu jest, dobra. O, popatrzcie. To mi wyleciało z tego znowu. Będzie trzeba to może sobie albo przyspałać, albo jakoś coś wykombinować innego, bo to tak nie może być. No. Kocimiętka, tak jak mówiłem, może też być. Też możemy sobie albo posadzić, albo po prostu taką dać, taką, wiecie, świeżą albo suszoną. Chociaż bardziej wolę taką świeżą dawać. Ona wtedy ma ten zapach, nie? Ona się wtedy sama właśnie ususzy. A na przykład jak byśmy sobie dawali taką miętę, na przykład taką ogrodową, to ścinamy świeżą, zawijamy taki pęk i wieszamy na przykład sobie przy klatkach. I na przykład jak ona się wtedy tak naturalnie ususzy, no to mamy drugie zastosowanie, czyli możemy dać sobie królikom. Też właśnie fajny sposób. No. Bardzo fajnie. Tu do góry komary są. O, tutaj jakiegoś jednego widzę. Tu do góry właśnie w klatkach nie pryskałem, bo tutaj króliki były, nie chciałem jeszcze jakoś takim zarazić albo coś, jakąś preparatem, chemią, całą chemią. Sobie palucha rozwaliłem, ale to nieważne. To są drastyczne sceny. Coś jeszcze miałem wam mówić. Aha, kwiaty pelargonii też są bardzo dobre na właśnie komary. Dlaczego kwiaty pelargonii są dobre? Bo one mają taki bardzo intensywny zapach. I to właśnie też właśnie bardzo dobre jest na komary. Na muchy chyba nie wiem, czy na muchy jest. Na muchy chyba nie, ale na przykład na mszyce też dobry jest pelargonia. No. Więc możemy też sobie zastosować pelargonię, posadzić w doniczki, do doniczka na przykład i na przykład czy położyć, na przykład przy klatce powiesić ładnie. Też to ładnie wygląda i ma fajne zastosowanie. No. Są takie czerwone kwiatki, są chyba jeszcze inne, ale nie jestem pewien. Wiem, że są czerwone na pewno. Ładne kwiatki. No właśnie mają taki intensywny zapach bardzo.
Więc to jest też właśnie naturalny sposób. Trochę tych naturalnych sposobów właśnie jest, ale to jest taki sposób, który jest czasochłonny, bo musimy sobie to posadzić i musimy sobie właśnie to posadzić i musi nam to urosnąć, żeby to jakoś wyhodować, nie? Żeby to później miało jakieś zastosowanie. O, co pająki już chodzą. Później się go zabije. No. Myślę, że taki odcinek wam się podobał. Taki trochę, to jest taki niby poradnik, jak sobie radzić z komarami, muchami, innymi owadami biegającymi, latającymi. O kurde, tam się lata komar jeden koło samicy mojej. Cholera, tu ich pewno lata. Kurde mać. To muchy akurat są. Ale są muchy, czy ale tu komar. O, już go nie ma. Kolejny. Kurde, no co się dzieje? Nie wiem, czy nie będę szczepił na myksomatozę. Tam jest, widzę go. Zabity, dobra. Nie wiem, czy nie będę się szczepić na myksomatozę, ale to się jeszcze zobaczy, nie? Dobra, moi mili, kończymy ten odcinek tym właśnie miłym akcentem. Z zabiciem komara i... No to kończymy tym akcentem właśnie odcinek. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji. Cześć!